Tutaj mamy cały splot różnych okoliczności, które wpłynęły na tą sytuację, którą mamy dziś. Po pierwsze, od wielu lat mieliśmy zimy, zimy, które były dość łagodne. Skutkowało to tym, że producenci pelletu nie towarowali się, bo nie mieli, nie mieli pewności tego, że towar po prostu zejdzie, bo były łagodne zimy, tego towaru nie schodziło tyle, w związku z czym ta produkcja była nastawiona na ograniczone ilości. W tym roku, no ja wiem, zabrzmi to, to absurdalnie, zima zaskoczyła, tak, i nagle się okazało, Okazało się nagle, że te, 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 te zasoby, które były w magazynach, po prostu zostały wyczyszczone w chwilę, bo, bo nagle był, zrobił się ogromny popyt, tak?
Zaskoczyła skupy i magazyny.
Więc to jest raz. Rzecz kolejna to właśnie ten mróz, bo okazuje się, że jeżeli jest mróz, nie można przecierać drewna, tak? Bo drewno jest zamarznięte i tak dalej. Jeżeli już ktoś się zdecyduje to drewno przetrzeć, to później musi je znowu suszyć. Jeżeli je suszy, to potrzebuje tych, tej, i, i trocin.
Czasu.
I trocin właśnie tego, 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 te, po części tego surowca, który zużywa się także do produkcji, czyli, do, czyli między innymi też zrębki, tak? E, więc musi to drewno wysuszyć. I im jest zimniej, tym, tym dłużej musi się to drewno suszyć, tym więcej drewna, tym więcej potrzebuje tej zrębki. E, rzecz następna, e, były pozyski z, z lasów państwowych, e, limity zostały zmniejszone, skutkiem czego na rynku jest mniej drewna. Rzecz następna, e, kwestia tego, że te niedobory były uzupełniane importem.
Ale zaraz, zaraz, dlaczego tego drewna jest mniej?
Bo limity zostały zmniejszone.
Kto zmniejszył limity?
Pozysku. No ministerstwo.
Ach, czyli,
Czy mniej, mniej niszczy się lasy po prostu, tnie się lasy.
Nie no, jest z czterdziestu milionów na trzydzieści siedem milionów metrów sześciennych.
czyli, aha, czyli po prostu rozumiem, że jest prowadzone mniejsze wycinki, bo ministerstwo powiedziało halt, nie będziemy więcej wycinać ponad jakiś tam limit.
Tak, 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 tak. I w związku z czym nie ma tego, nie ma tej zrębki, która jest skutkiem ubocznym tego, tego zrębki.
Jasne, rozumiem.
I też i rzecz, rzecz, rzecz ostatnia, która taka koronna, no to brak, brak importu pelletu z Ukrainy, bowiem na Ukrainie oczywiście jest, cała ta infrastruktura energetyczna jest zniszczona, w związku z czym przemysł jest powiedzmy w drugiej kategorii, jeżeli chodzi o dostarczanie tego prądu i nie ma tego pelletu także z Ukrainy, więc to, to tutaj ca, cała, cała...
To znaczy, czy ja dobrze rozumiem, że myśmy nie wycinali w trosce o nasze drzewa, ale sprowadzaliśmy pelet z Ukrainy, która ma wojnę, tak?
Mhm. Tak. Tak. No tak, tak.
Taką historię mamy?
Tak, tak.